Nowenna do Serca Pana Jezusa, dzień siódmy. Prośmy za polityków i rządzących. Z serca ukrzyżowanego Chrystusa rodzi się nowa ludzkość, odkupiona od grzechu. Człowiek potrzebuje serca Chrystusa, aby poznawać Boga i samego siebie. Potrzebuje Go, aby budować cywilizację miłości. Święty Jan Paweł II. Jeżeli poznaliśmy miłość Chrystusa, doświadczyliśmy Jego zbawienia, nie możemy tej dobrej nowiny zatrzymać dla siebie, lecz jesteśmy wezwani, by się nią dzielić z innymi, nie tylko słowem, ale przede wszystkim postawą służby. Do takiej postawy w sposób szczególny zostali wezwani ci, którym została powierzona odpowiedzialność w społeczeństwie. Módlmy się dziś za tych, którzy nami rządzą, by ich decyzje uwzględniały dobro całej wspólnoty, dobro wszystkich, także najsłabszych. Prośmy Pana, by ich uwolnił od każdej formy pychy, chciwości, egoizmu, nieczystości, zazdrości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.